W dzisiejszym odcinku porozmawiamy, jak dbać o cerę problematyczną, a pomoże mi w tym, bo ja się naprawdę aż tak dobrze na tym nie znam, ekspert marki Lirene, Karolina Bazela, doktor nauk biologii. Powiedz mi, czym charakteryzuje się pielęgnacja cery problematycznej? Na co zwrócić największą uwagę?
W cerze problematycznej musimy zwrócić uwagę na to, jakie są rzeczywiście potrzeby danych typów skóry. Skóra naczynkowa to skóra bardzo wrażliwa, tak więc stworzone dla niej kosmetyki muszą być delikatne. Jeśli zawierają zapach, to musi być to zapach pozbawiony alergenów.
Jeśli mamy już diagnozę, jeśli wiemy, że mamy cerę naczynkową, po jakie produkty powinnyśmy sięgać?
Przede wszystkim powinnyśmy zwrócić uwagę na oczyszczanie. Oczyszczanie powinno być delikatne, ale jednocześnie skuteczne. Dlatego też ten pierwszy etap pielęgnacji jest bardzo ważny. Wybieramy produkty, które są delikatne, bezpieczne dla skóry, nie posiadają drażniących detergentów. Produktem dla cery naczynkowej są płyny micelarne. Bardzo dobrze oczyszczają skórę, a jednocześnie są niezwykle delikatne dla płaszcza lipidowego skóry, który zabezpiecza naszą skórę przed atakiem różnych czynników środowiskowych.
Jednocześnie od razu redukuje zaczerwienienia, czyli nie mamy tego podrażnienia, takie jak występuje przy użyciu na przykład wody.
Bardzo ważne, żeby krem na dzień zawierał składniki takie jak na przykład wyciągi roślinne. Tutaj mamy wyciąg z żurawiny, arnikę, czyli cenione składniki aktywne, które dbają o naczynka krwionośne.
Wiesz co, Karolina, zaciekawiła mnie ta żurawina.
Tak, to rzeczywiście ceniony składnik, jeśli chodzi o pielęgnację skóry naczynkowej, ale chciałabym zwrócić uwagę jeszcze na jeden składnik aktywny, na diosminę. Jest to składnik znany nam z apteki, z rynku farmaceutycznego i diosmina ma za zadanie obkurczać ścianki naczyń krwionośnych. Dzięki temu skóra jest elastyczna i mniej zaczerwieniona. Pajączki są mniej widoczne.
Ale też widzę, że jest tu napisane, że jest to krem na dzień i na noc jednocześnie, czyli wspaniała formuła. Karolina, ale jak to jest, jeśli chodzi o cerę naczynkową, bardzo wrażliwą, czerwieniącą się i na przykład ekspozycję słoneczną, czyli lato albo dni słoneczne w mieście?
Bardzo cenne pytanie. Wiadomo, że skóra naczynkowa wymaga wysokiej ochrony. Także jeżeli stosujemy kremy na dzień, to zadbajmy o to, żeby posiadały odpowiedni filtr. Co jest ciekawe, ma również zielony pigment,
No i ten krem widzę, no właśnie. Aż słuchajcie, dotknę.
który dodatkowo Poprawia koloryt skóry.
To wiem. Zielony pigment zabezpiecza nam czerwieniejącą się skórę przed wyjściem na podkład, czyli możemy ten krem świetnie, świetnie będzie się sprawdzał jako baza pod podkład. Karolina, ja mam bardzo duży problem, ja mam skórę suchą, non-stop jestem w makijażu, dużo podróżuję i w ogóle prawie nie piję wody. <laughs> Więc powiedz mi, jakich konkretnie ja kremów powinnam używać, bo wydaje mi się, że albo nawilżających, albo do cery suchej, bo taka skóra też jest problematyczna.
Kremy do skóry suchej powinny wzmacniać naszą naturalną barierę lipidową, czyli powinny być bogate w emolienty. Emolienty są to związki, które mogą odbudować płaszcz lipidowy skóry. Dzięki temu skóra jest bardziej nawilżona, jest miękka, jest elastyczna i może się sama regenerować.
Mniej skłonna na podrażnienia jednocześnie.
Dokładnie. Warto zwrócić uwagę również na oczyszczanie skóry suchej, na przykład delikatnymi płynami micelarnymi. Ten płyn micelarny jest ciekawy jeszcze z innego powodu, zawiera ceramidy. Ceramidy są to związki, które naśladują naturalne nasze ceramidy w skórze, mają zdolność do wbudowywania się w lipidy bariery naskórkowej, dzięki czemu skóra jest po prostu odżywiona i działa tak, jak powinna.